Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym naszym bezpłatnym szkoleniu w ramach Akademii Lean. Dzisiaj porozmawiamy o dość istotnym temacie, czyli T W I. Ja nie zdradzę jeszcze, czym to jest, co się kryje za tymi trzema literami, ale jest to temat bardzo istotny z punktu również zapewnienia jakości, którą, jak wiecie, się zajmuję, ale też zwiększenia efektywności produkcji, bo dobrze przeszkolony pracownik, dobrze wdrożony pracownik to jest skuteczny pracownik na poziomie takiej, można powiedzieć, standardowej produktywności, ale też jakości, ale również pozostałych aspektów. I dzisiaj porozmawiam o tym z Adrianną Milewicz, którą już mieliście okazję poznać przy okazji naszego ostatniego spotkania. Adrianna jest specjalistką do spraw szkoleń z ponad ośmioletnim doświadczeniem w branży automotive. Specjalizuje się w kompleksowym wdrażaniu nowych pracowników do pracy w wydziałach produkcyjnych. Z wykształcenia jest magistrem logistyki oraz inżynierem zarządzania i inżynierii produkcji. Ja się bardzo cieszę, że udało mi się namówić na to spotkanie, na rozmowę. Adrianna też przygotowała szereg artykułów, które znajdziecie na blogu inżynier jakości kropka p l właśnie o szkoleniach pracowników, między innymi o wdrażaniu ich. Ma bardzo dużą wiedzę i cieszę się, że zgodziła się z nami właśnie tą swoją wiedzą podzielić, więc witam Cię, Ada, bardzo serdecznie.
Cześć Artur, cześć wszystkim.
Powiedz mi, co u Ciebie słychać ostatnio? Tak zaczniemy troszkę miękko.
<laughs> Wiesz co, dużo się nie zmieniło, e, jeszcze do pracy nie wróciłam, także no ekscytuję się, bo to już za parę dni, e, a tak to, e, na razie nic specjalnego się w mojej karierze nie dzieje, poza tymi działaniami, e, które są związane właśnie ze Szkołą Jakości bądź z Akademią Lean.
Mhm.
<chuckles>
Super. A jakie to uczucie, powiedz mi, bo ile nie było Cię w pracy? Rok prawie?
No piętnaście miesięcy, no długi okres czasu, tak, no.
piętnaście miesięcy.
<laughs> Dlatego jest ekscytacja. <chuckles>
No to na pewno, to, to nie, nie wątpię. Wierzę, że w Twoim przypadku to będzie mocne wejście z powrotem i pewnie poukładanie, poukładanie tego, co trzeba.
<laughs>
Bo tym się też zajmujesz, tak jakby wprowadzaniem pracowników do, do organizacji, żeby to było jak naj, na najwyższym poziomie. I między innymi tym jest T W I. Jakbym cię zapytał tak na początek, zawsze takie standardowe pytanie zadaję, co to jest T W I?
Mhm. Mhm. E, T W I jest to program szkoleniowy, którego celem jest rozwinięcie niezbędnych umiejętności przełożonych. Przełożony według T W I definiowany jest jako każda osoba, która jest odpowiedzialna za ludzi lub kieruje pracą innych. No jak wiadomo, może być to menedżer, kierownik, brygadzista, mistrz i tak dalej. Natomiast może być to również doświadczony operator, który, który instruuje innych pracowników z tego, jak wykonać daną pracę. No oczywiście doświadczonego Nie szkolimy z całego programu T W I, a tylko z tej części, którą faktycznie wykorzysta w praktyce, czyli właśnie z instruowania innych pracowników. Ogólnie T W I rozwija trzy umiejętności, które są niezbędne do tego, aby być dobrym przełożonym.
Mhm.
Jest to umiejętność instruowania pracowników, umiejętność doskonalenia metod pracy, e, oraz umiejętność utrzymania dobrych relacji z pracownikami. No i aby te trzy umiejętności, a, rozwinąć, nabyć, przełożeni powinni wziąć właśnie udział w szkoleniach, a, T W I. E, ten program szkoleniowy składa się z trzech modułów szkoleniowych. W pierwszym module szkoleniowym, e, znajdziemy właśnie, a, standardy, które dotyczą umiejętności instruowania pracowników. Tutaj przełożeni uczą się, w jaki sposób a, przygotować się do szkolenia oraz jak przeprowadzić szkolenie, aby było ono skuteczne, no i żeby pracownicy później lepiej wykonywali swoją pracę, mieli też większą świadomość tego, a jak swoją pracę, a, wykonują.
Mhm.
No i przekłada się to automatycznie na to, że popełniają w pracy też mniej błędów, no i szybciej się uczą. Drugi moduł szkoleniowy <laughs> e, dotyczy doskonalenia metod pracy. E, no i tutaj przełożeni uczą się, jak usprawniać procesy, dzięki czemu znowu to się przekłada na to, że operatorom łatwiej się pracuje, a, no bo ta praca jest po prostu mądrzejsza, a też stanowiska pracy są bardziej ergonomiczne, bo dostosowuje się ich do operatorów. Nie ma sytuacji, e, takiej, gdzie, e, pracownicy przez rok, dwa, trzy cały czas wykonują jedną pracę według tego samego, e, schematu, tylko, e, według właśnie T W I, e, doskonalimy te metody pracy, tak? Czyli zwracamy uwagę na to, jak nasi pracownicy, a, pracują. No a moduł trzeci, e, dotyczy utrzymania dobrych relacji.
Mhm.
No i te dobre relacje są bardzo ważne z punktu widzenia tego, no, że a, razem z pracownikami osiągamy cele, więc no, musimy ich zaangażować do tego, żeby chcieli to robić. No robimy to głównie też poprzez utrzymanie dobrych relacji z tymi pracownikami. Skupiamy się na tym, żeby, e, rozwiązywać problemy, które dotyczą tych pracowników, czyli jakby nie omijamy tych problemów, tylko staramy się im sprostać, podołać, a, i spróbować je rozwiązać. I na to też właśnie T W I ma standard, a, na rozwiązywanie właśnie tych problemów. A w każdym z tych, e, modułów jest określony model postępowania, taki schemat. Ja to wszystko powiem później już może w części praktycznej, no bo te punkty są bardzo rozwinięte, e, więc no trzeba byłoby dużo czasu, żeby o tym tutaj teraz powiedzieć.
Mhm.
Jedynie mogę, e, tutaj dodać, że, e, każdy z tych, e, modułów jest indywidualny, niezależny od siebie, czyli organizacja może się zdecydować, że w je-, w cza-, w jednym czasie chce na przykład, e, poszerzyć tylko jedną umiejętność u, e, swoich przełożonych, a na przykład, e, dwie kolejne w późniejszym czasie, albo może całkowicie na przykład z jednego punktu zrezygnować, bo być może ma własny wewnętrzny program na to, aby jakąś kompetencję, a, poszerzyć w organizacji.
Mhm.
To tak w skrócie.
Czyli jak cię do-, To,
<laughs> No, bo to taki dość szeroki program. <laughs> No.
no szeroki właśnie, tak jak Cię słucham, to to jest, to jest dość duży system, nawet bym powiedział, taki proces taki, tak, ta, no, żeby rozwijać też tych ludzi, żeby ich angażować, żeby był ten taki sam standard zarządzania tak jakby pracownikami przez, przez osoby, które są do tego dedykowane i to jest bardzo dobry pomysł i to jest bardzo dobre podejście.
No, dokładnie. Mhm.
Ja wcześniej słyszałem trochę o T W I, ale nie znałem go tak w szczegółach. Jak ty zaczęłaś o tym opowiadać, to naprawdę mi się rysuje bardzo interesująca, interesująca praktyka i system taki bardziej.
Mhm.
Powiedz mi, skąd to się wzięło w ogóle, skąd to się wywodzi, kojarzysz?
Wiesz co, ja jako tako średnio zawsze gdzieś tam interesuję się historią, natomiast wiem i powiem ci.
No jasne.
<laughs> Natomiast bardziej się skupiam na tym, jak e, dana metoda e, działa w praktyce.
<laughs>
Mm, Natomiast e, wyszło to z zapotrzebowania podczas drugiej wojny światowej, że po prostu e, pracownicy, którzy głównie pracowali, musieli pójść na front, byli to mężczyźni i na gwałt była potrzeba, żeby wdrożyć nowych pracowników, no i wtedy też właśnie powstał ten program T W I, żeby przeszkolić przełożonych, żeby oni mogli właśnie angażować nowych pracowników, wdrażać ich szybko na stanowiska pracy.
Mhm.
Jak większość.
Aha, no to okej, <laughs> no jak większość rzeczy.
<laughs> Tak.
Fajnie, dobrze, dobrze, dobrze też to wiedzieć.
Dokładnie.
Pewnie więcej dowiemy się w tej części praktycznej, bo na pewno trzeba pokazać na przykładach i to rozpisać, ale bardzo już mnie to interesuje, <laughs> jak to będzie wyglądać.
Tak, tak.
Zadam Ci teraz drugie pytanie, które mam takie standardowe, żeby też jaś-, objaśnić mniej więcej, czym jest ta metoda, jakie korzyści to przynosi organizacji.
Mhm. Mhm.
Troszkę już o tym powiedziałaś, ale jakbyś mogła tak podsumować.
Mhm. E, pewnie, pewnie. Wiesz co, jeśli chodzi o korzyści, e, no to na pewno to, że jeśli nasi przełożeni wezmą udział w takim kursie T W I, no to poprawią swoje kompetencje właśnie z zakresu instruowania innych pracowników, doskonalenia metod pracy oraz utrzymania dobrych relacji, dzięki czemu no wskoczą na wyższy poziom, tak? No oni będą bardziej kompetentni do wykonywania swojej pracy, a za tym idzie to, że jeżeli nasi pracownicy, nasi przełożeni dobrze potrafią przekazywać wiedzę, dobrze szkolą, no to mamy też lepiej wy-, wyszkolonych operatorów. To się jedno wiąże z drugim, e, więc ci operatorzy też popełniają mniej błędów, a za tym też idzie to, że mamy mniej awarii maszyn, mniej zepsutego sprzętu, mniej postojów, no bo oni szybciej się wdrażają, no i pracują przede wszystkim w sposób świadomy. To na pewno ta korzyść. A, no jeżeli chodzi o doskonalenie metod pracy, no to tutaj również są korzyści. No jeżeli pracow-, nasi przełożeni zwracają uwagę na to, e, no, że trzeba doskonalić te metody pracy, mają na to gotowy scenariusz, no to też starają się te miejsce pracy doskonalić, a to przekłada się na to, że tym pracownikom no, też się lepiej, e, pracuje, e, mniej wysiłków wkładają w te same czynności, które wcześniej być może wykonywali, e, w inny sposób, bardziej skomplikowany, a teraz mają to po prostu ułatwione, być może jakieś takie fajne nowe rozwiązania, coś bliżej poprzekładać. No czasami nie trzeba <chuckles> dużego wysiłku, żeby łatwiej się, e, pracowało na danym stanowisku pracy. No i jeżeli dbają o relacje, no to też ta atmosfera w pracy, e, jest, e, zdrowsza.
No też starają się właśnie te problemy rozwiązywać na bieżąco, a no dzięki temu też się lepiej pracuje wszystkim.
No, to jest takie świetne podejście z mojej perspektywy, bo ja często też słyszę w firmach, że od ludzi przy konsultacjach czy przy dyskusji, że właśnie nam brakuje tych dobrych relacji w organizacji, że ludzie nie zgłaszają problemów, że ludzie nie angażują się tak jakby w tą swoją pracę, ale może to z tego właśnie wynika, że nie ma takiego systemu, takiego procesu, żeby, żeby to robić, bo to jest bardzo fajnie opisane to, o czym ty mówisz i ta metoda, że to, to nie jest tylko umiejętne zarządzanie ludźmi, ale też budowanie przede wszystkim relacji, angażowanie ich do pracy.
Mhm. Mhm.
Fajnie, fajnie to ujęłaś i bardzo mądrze to powiedziałaś, że czasami wystarczy przesunąć jedną rzecz, nie wiem, o pół metra dalej albo przynieść sobie jakiś, jakiś, stworzyć sobie jakieś takie ułatwienie w pracy i można pracować łatwiej, tylko trzeba mieć tą świadomość, że to można zrobić, trzeba umieć to dostrzegać i że można takie zmiany wprowadzać.
Mhm. Tak.
I, i to jest piękne i fajnie, że ta metoda istnieje i jest.
Ona też daje takie gotowe rozwiązania tak naprawdę, jak my możemy to zrobić, jakie możemy wziąć, mieć podejście, bo czasami robimy coś intuicyjnie, na przykład szkolenia, tak?
O.
No wydaje mi się, że powinnam przeszkolić pracownika w ten i w ten sposób, no wezmę go na stanowisko pracy i po prostu zacznę mu przekazywać, e, pracę.
Mhm.
No a to nie na nie na tym polega, tu jest dużo więcej zabiegów związanych właśnie z przekazywaniem wiedzy.
Wiedzę. No to, to wiemy też dobrze, bo już szkolimy od jakiegoś <laughs> czasu i pamiętam swoje początki, że teraz bym takich szkoleń nie robił, <laughs> jak wtedy robiłem.
<chuckles> No. <chuckles>
No też no, nabywamy tego doświadczenia i też to bardzo, tak, bardzo mądrze to ujęłaś, że to nie jest takie proste przekazać wiedzę i to nie jest właśnie wziąć kogoś na linię i mówić tak zrób i tak i cześć, i już rób.
Otóż to.
No tak to nie <laughs> działa.
No właśnie. A często też się zdarza tak, że mamy przełożonych, którzy mają ogromną wiedzę, ale nie umieją tej wiedzy przekazać i opra operatorzy na tym tracą.
Nie, nie potrafił przekazać.
Niestety. A też by mogli z tego właśnie korzystać.
No jasne, jasne. Czyli to też pewnie jest taka sztuka komunikacji takiej ustrukturyzowanej to T W I, tak?
E, tak. No tam są już gotowe właśnie modele, e, według których możemy postępować. Czyli to tak jakbyś robił ciasto, masz przepis, no i po prostu lecisz po kolei według określonych kroków.
Super.
Wystarczy się tego nauczyć, popraktykować, bo ta praktyka jednak jest najważniejsza, no i potem nam to wejdzie w krew i po prostu no już nie wyobrażamy sobie, żeby pracować w inny sposób.
No to <laughs> super, no idealne rozwiązanie.
<laughs> No jakby to tak wszystko wyglądało.
Tak, <laughs> dokładnie.
<laughs> I ten nadzór później też jest istotny, żeby to żyło.
<laughs> Szkoda, że wcześniej tego nie znałem tak w szczegółach, no ale dzisiaj poznam.
No.
<laughs> A powiedz mi, jakie są najczęstsze błędy przy wykorzystaniu właśnie T W I?
<chuckles> Mhm, wiesz co, e, Myślę, że szkolenie tylko i wyłącznie przełożonych, a a może być taka sytuacja, że w organizacji to doświadczeni operatorzy szkolą nowych pracowników, nowych operatorów. No i popatrz, jeżeli przeszkolisz sobie całą grupę przełożonych, a to operatorzy dostarczają szkolenia, no to oni dalej będą robić to intuicyjnie, według własnych sposobów, więc dalej ta część operatorów, która jest szkolona przez nieprzeszkolonych <laughs> przez nas operatorów, no niestety, e, no nie jest szkolona zgodnie z tą metodą T W I, czyli no jest to metoda mniej skuteczna. Taka właśnie intuicyjna. A więc, e, to, jeżeli jeszcze taki minus, to myślę, że hmm, co by tu ci jeszcze powiedzieć? <laughs> A, wiesz co, może takie przeszkolenie, e, powiedzmy na początku wdrażania programów wszystkich przełożonych, a na przykład, e, no wdrożymy ten program, e, po trzech, nie wiem, po trzech miesiącach czy tam po jakimś czasie zwolni nam się lider, później kolejny i kolejny i już nowych, którzy przychodzą na ich miejsce, nie szkolimy z całego programu.
<laughs> Mhm. Aha.
No i oni jakby znowu w-, tutaj wchodzą ze swoimi praktykami, no i jakby powoli ten nasz program umiera tutaj. <laughs> Lub na przykład, e, no nie reagujemy, e, na zmiany, też jakby nie monitorujemy tego programu, czyli on sobie jakby, e, żyje swoim życiem. Wiesz, wdrożysz i, i zapominasz, nie idziesz sprawdzić, czy pracownicy dalej postępują według tego schematu, czy dalej właśnie szkolą, czy doskonalą te metody, bo to nie jest też tak, że coś wdrożysz i to już będzie zawsze hulało, e, i zawsze będzie tak, jak, e, jak to było powiedziane na szkoleniu. Tak naprawdę tutaj dopiero się zabawa zaczyna po tych wszystkich szkoleniach, kiedy przechodzi do praktyki i już do tej całej zabawy na hali produkcyjnej. Więc tutaj trzeba też taki nadzór, a, no taką jakąś weryfikację od czasu do czasu, czy faktycznie ci nowi operatorzy są szkoleni według tego standardu, który żeśmy sobie określili zgodny z T W I, czy te metody pracy też są doskonalone według tego, e, standardu. No i tak samo te, te pro-, problemy rozwiązywane. <chuckles>
Wiesz, co mi się skojarzyło?
No. <chuckles>
Trzeba zapewnić jakość tego T W I. Tak, tak mi się zapaliła lampka, nie?
E, tak, no.
Że nie, nie wystarczy tego wdrożyć i zostawić, tylko trzeba też właśnie nadzorować co jakiś czas, czy ten standard jest utrzymywany, tak jak założyliśmy, czy to jest na tym samym poziomie.
Nie.
Fajnie to powiedziałeś, że jak coś wdrożymy, to, to nie będzie hulać. Ja powiem troszkę więcej, to zahula w swoim kierunku.
Mhm.
Tam, gdzie to ludzie, tam, gdzie to ludzie poprowadzą i to może przybrać takie karykaturalne oblicze i karykatura, katyra, ka, no, inne.
Właśnie, no. <laughs> Inne.
<laughs> Inne oblicze niż, niż oczekujemy.
Właśnie.
I fajnie, że o tym powiedziałeś, że mi to przypomniało też wiele takich rzeczy z mojej kariery, że właśnie coś było wdrożone, wszyscy, wiesz, wierzyli, że to utrzymujemy na takim i takim poziomie, że jest to robione według tego standardu, to chodziło o inną metodę, jak później wychodziło na audycie, to poszło w takim <laughs> dziwnym kierunku, że to nie przypominało tej swojej pierwotnej wersji, więc tutaj też bardzo ważny aspekt, to co mówisz, że, że nie wystarczy wdrożyć, ale trzeba to umiejętnie utrzymywać, ten standard utrzymywać.
<laughs> Dokładnie.
I też to jest bardzo istotne, co powiedziałeś, że jak przychodzą nowi pracownicy, to nie domyślać się, że oni też tak zaczną pracować według T W I, jak nikt im tego nie wytłumaczy i nikt im tego nie powie.
No dokładnie, dokładnie. Tym bardziej, że na przykład, e, pierwszy raz jak dostarczamy szkolenia T W I, no to to mogą być takie szkolenia, no kilkugodzinne, kilkudniowe, a później jeżeli co oczekujemy, że inny przełożony tego przełożonego przeszkoli co w godzinę z tego całego programu, no to na pewno to nie będzie tak efektywne <chuckles> jak tym za tym pierwszym razem, więc tutaj też musi być na tym samym poziomie to szkolenie dostarczone.
Zgadza się. Mądre słowa. No, szkoda, że też, no, też widzę z doświadczenia, współpracuję z, wie-, z wieloma firmami. Trzeba budować tą świadomość, bo wiele firm jeszcze tego nie wie i nie, nie rozumie tego właśnie. Też często się spotykam z taką sytuacją, bo warto ten temat, myślę, pociągnąć dalej, że wiesz, wyślemy do pana jednego człowieka na takie szkolenie i on przeszkoli nam resztę w dwie godziny.
Mhm.
No i to może być tu ciężko <laughs> później z przekazywaniem tej wiedzy.
No właśnie. No to się inaczej przekażemy i <laughs> już nie jest to takie, jakie być powinno.
Tak. Dokładnie. No, e, ważny temat poruszyłaś, także ci dziękuję również. E, a propos T W I. I ostatnie pytanie na dzisiaj ode mnie, zobaczymy, czy dobrze odpowiesz.
Mhm.
E, <laughs> dlaczego taki inżynier, który pracuje w fabryce lub wiesz, osoba, która pracuje w fabryce, specjalista, pomimo tego, że na przykład nie jest zaangażowany w szkolenie pracowników bezpośrednio, nie jest liderem, nie jest przełożonym, warto, żeby znał T W I i rozumiał, czym to jest.
<laughs> Mhm. Mhm. Wiesz co, no, dla własnego rozwoju to na pewno, e, bo to są fajne umiejętności, umiejętność szkolenia innych, przekazywania wiedzy. Jak mu nie przyda się teraz, to może przyda się za rok, za dwa. E, to samo jest z doskonaleniem metod pracy. Jeśli mamy inżynierów procesu, no to też mogą się zainspirować, e, pewnymi rzeczami właśnie z tej metody, a, i wykorzystać do swojej własnej codziennej pracy. Mm, a komunikacja, no to to się przyda też każdemu w każdym dziale, e, żeby dbać o te relacje, więc myślę, że pod tym kątem dla własnego rozwoju, dla jakiejś inspiracji, e, bo myślę, że z każdej metody, tak samo z jakiegoś szkolenia jesteśmy w stanie wziąć coś dla siebie. Nie mówię, że wszystko mu się musi przydać <chuckles> z tego T W I, ale na pewno, e, jest tam tyle informacji, że że na pewno znajdzie coś takiego, co co wykorzysta w swojej własnej pracy.
Mhm. A powiedz mi, żebym jeszcze dobrze zrozumiał, tak przyszło mi do głowy, to, to jest dobra metoda na przykład do tego, żeby, nie wiem, przekazywać operatorom informacje na temat jakichś działań korygujących albo nowych wymagań, albo nowego podejścia?
Mhm. Mm, wiesz, o co cho tu bardziej no jeżeli nowe podejście, tak, bo to bardziej chodzi o te czynności, które są wykonywane na hali produkcyjnej, o takie, które wykonujemy też fizycznie. No jeżeli byłoby to związane na przykład z, e, z nową kontrolą jakości, <laughs> no to tak, to jak najbardziej. Z obsługą jakiegoś urządzenia, maszyny też jak najbardziej. Taką bardziej fizyczną pracą, że tak powiem. Myślę, że to na pewno się bardziej sprawdzi.
Jasne. Jasne, jasne, rozumiem. No to, to o to mi chodziło, tak myślałem sobie o tym, bo też mieliśmy często takie sytuacje, że trzeba było coś wdrożyć na produkcji, trzeba było coś, wiesz, poprosić o jakąś zmianę, wytłumaczyć coś operatorowi, jak na przykład inaczej teraz wkręcać daną, daną śrubę, czy inaczej wykonywać montaż, czy jakąś operację i też często...
Mhm. Mhm. No to tu T W I super się sprawdzi, bo ono właśnie mówi o tym, żeby zwracać uwagę zawsze, e, na główne kroki, podzielić pracę na główne kroki i do każdego kroku dodać wskazówkę.
Okej. Mhm.
A, i na tej podstawie pracownicy zapamiętują to, co jest im przekazywane. E, najpierw pokazuje to trener, później, e, uczestnik to, e, powtarza, no i w ten sposób jakby pilnujemy, żeby ta osoba się tego nauczyła, musimy mieć pewność i dopiero później możemy taką osobę zostawić samą, czyli jakby no wiąże się to stricte z taką, <chuckles> e, pracą fizyczną, e, no jakby nie pozwala nas przepuścić, jeżeli ta osoba faktycznie się nie nauczy.
Jasne, super. No to przydałoby się kilkukrotnie i pewnie też wielu osobom to się może przydać, bo nawet teraz, tak jak już powtarzałem, dostaję często takie pytania, jak przekonać ludzi do zmiany, wiesz, jak, jak rozmawiać z operatorami, żeby on nas, żeby on nas wysłuchał, żeby zaczął stosować dane operacje i myślę, że T W I może być ciekawym przepisem.
<chuckles> No. <chuckles>
Adrianna, ja Ci bardzo serdecznie dziękuję za tą część. Limit moich pytań się wyczerpał.
<laughs>
Cieszę, cieszę się, że Ci je zadałem, bo bardzo miło było Cię posłuchać i, i tak jak powiedziałem Ci już wcześniej, nasze pierwsze spotkanie było tak dobre, że zaprosiłem Cię do kolejnych, bo uważam, że świetnie przekazujesz wiedzę. Może to zasługa T W I między innymi.
<laughs>
Także cieszę się, że mogłem poznać T W I w takiej formie i teraz przejdziemy do tej części praktycznej za chwilę, a Wy, jeżeli chcecie skontaktować się z Adrianną, może na jakieś płatne konsultacje, może na jakieś szkolenie, jeżeli ją namówicie, to zapraszam na naszą stronę, tam będą dane adresowe, można się skontaktować bezpośrednio.
Pewnie.
Dzięki jeszcze raz, Adrianna.
Dzięki, hejka.
Bardzo fajnie, dziękuję Ci.